Czwartek, dwudziestego pierwszego listopada. Przed nami rozpoczęcie rundy rewanżowej P K O Ekstraklasy, mecz szesnastej kolejki w sobotę o godzinie dwudziestej w Gdańsku. Lechia podejmować będzie Łódzki Klub Sportowy, a o tym meczu porozmawiamy teraz z trenerem Kazimierzem Moskalem i kapitanem zespołu Maksymilianem Rozwandowiczem. Panie trenerze, dwa tygodnie treningów spokojnych za wami. Stęskniliście się za emocjami ligowymi, za walką o najwyższą stawkę?
Nie wiem, czy spokojnych, czy niespokojnych. Natomiast no, chcieliśmy zrobić wszystko, aby się jak najlepiej do tej rundy rewanżowej, konkretnie do tego meczu w Gdańsku przygotować. Na pewno zupełnie inne nastroje były przed pierwszym meczem, zupełnie inne są teraz przed rewanżem w Gdańsku, ale ja dzisiaj chciałbym, znaczy muszę to powiedzieć, bo, bo po prostu myślę, że to jest najwyższa pora, żeby o tym powiedzieć. Nigdy się nie żaliłem, nigdy nie narzekałem, ale e, tak jak powiedziałem, chcieliśmy się jak najlepiej przygotować do tego meczu w Gdańsku i chcieliśmy dzisiaj też odbyć trening mniej więcej tak jak to robimy dwa dni przed meczem w godzinach zbliżonych do meczowych. Chcieliśmy potrenować na głównym boisku o godzinie osiemnastej przy normalnym świetle. Niestety nie wyrażono zgody. Moje pytanie jest proste, no komu to boisko ma służyć tak naprawdę? Jeśli w pierwszej lidze, rozumiem, graliśmy i często były rozgrywane mecze rugby, myślałem, że w Ekstraklasie już tego nie będzie. W Ekstraklasie gramy, też były rozgrywane mecze rugby, a dzisiaj nie możemy wyjść, żeby odbyć trening, tylko musimy trenować na hybrydzie w ciemnościach, bo to oświetlenie, które jest na hybrydzie, to tak naprawdę nie spełnia absolutnie żadnych, żadnych wymogów. Stąd moje pytanie. Ja, ja wiem, okej, nie idzie nam, e, może wszyscy są niezadowoleni i chcielibyśmy, żeby Ł K S był w górnej ósemce, walczył i wygrywał mecz za meczem. Skoro nie wygrywa, to niech trenują gdzie chcą, na, na jakimkolwiek boisku. Mi się to osobiście nie podoba i, i, i mnie to boli. Może dla kogoś to jest mało istotne, ale tak samo jak w Warszawie widziałem, na czym reprezentacja gra, to jest po prostu śmieszne. To jest śmieszne. Ktoś robi pewnie biznes w Warszawie, bo, bo są różne imprezy na Narodowym, ja to rozumiem, a reprezentacja przyjedzie na jeden mecz, zagra dziewięćdziesiąt minut, nie grają na czym chce. To tego się, do tego nie może dochodzić. I tu jest podobnie. To mnie bardzo boli i bolało mnie to wiele razy już, ale o tym głośno nie mówiłem. Natomiast dzisiaj myślę, że przyszedł taki czas, że, że musiałem to powiedzieć. Zadaję proste pytanie, komu to boisko, nie stadion, komu to boisko ma służyć? Bo jeśli my dwa tygodnie temu graliśmy mecz ligowy i przez dwa tygodnie nikt nie wchodził i my dzisiaj też nie możemy wejść, to dla mnie to jest kur... no, niezrozumiałe. No. Dziękuję.
Czekamy na pytania.
Są czynione jakieś, są, są czynione jakieś prace, nie wiem, nawozy, coś jest posiane, posypane, nie wiem.
Nie możemy wejść.
Problem boiska to jest jeden. Ale drugi problem chyba obrona, nie?
Maksiu, no i co? Chcia, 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 chciałem, chciałem trochę y, zbić ich z tropu, ale... <laughs> Panie Jurku, y, jeśli mówi pan o obronie, to myślę, że mówi, myśli pan o całym zespole, nie tylko o formacji obronnej, bo, bo y, ja to tak widzę po prostu i to, że gdzieś tam popełniamy błędy, jeśli ktoś popełni błąd w obronie, to e, kończy się to tak, że albo jest groźna sytuacja, albo kończy się bramką. Jak popełni błąd bramkarz, to, to najczęściej wpada bramka. Natomiast no znowu, jeśli popatrzymy na to, to w ten sposób, że, że Janek Sobociński strzelił sobie samobójczą bramkę ze Śląskiem, ale jeszcze raz przypomnę to, co powiedziałem po meczu bezpośrednio ze Śląskiem. Straciliśmy piłkę na połowie przeciwnika w środku pola i, i to wszystko z tego się wzięło i to ta strata była absolutnie niewymuszona. E, absolutnie nie, nie widzę tego tylko tak, że, że, że to ta, tych czterech obrońców, e, z tymi czteroma obrońcami mamy problem, który, którzy występują. Nie, my jako zespół, to co już kiedyś powiedziałem, musimy grać skuteczniej zarówno w defensywie, jak i w ofensywie.
Myśleliśmy, że po prostu da pan odpocząć panu Jankowi trochę, no bo e, gra dość dużo. Od pierwszej do ostatniej minuty gra w reprezentacji Polski. Też mu ostatnio nie szło. Czy nie, nie byłaby okazja teraz dać odpocząć, postawić na pana Maksymiliana, na, na Juraszka może w środku?
Jeżeli, jeżeli yy, Janek, yy, nie wiem, będzie w takiej dyspozycji, że uznamy, yy, że będzie to dla niego rzeczywiście najlepsze rozwiązanie, no to może się zdecydujemy na taki ruch, ale myślę, że jeszcze nie tak dawno temu wszyscy martwili się o to, czy Janek z nami zostanie, czy nie zostanie, czy odejdzie, kto go kupi, za ile. Teraz nagle chcemy, nie wiem, z Janka zrobić głównego winowajcę. Absolutnie uważam, że jest to młody chłopak, który nie tak dawno zaczął grać na, na wysokim poziomie, który e, przebił się do reprezentacji, ma mm, na pewno duże umiejętności i, i w tej grze, którą my chcemy grać, to ja uważam, że on dużo nam daje. To, że popełnia błędy, oczywiście yy, zawsze jest tak, że, że są gorsze i, i lepsze momenty w karierze. Na pewno ten, ten okres nie jest dla Janka jakimś e, wspaniałym, ale myślę, że to kolejny mecz e, pozwoli mu na to, żeby raz wyciągać wnioski z tego, co, co było, a dwa po prostu gdzieś tam e, samemu e, powiedzieć sobie, że, że stać mnie na to, żeby lepiej grać, e, skuteczniej, żeby tej drużynie pomóc.
Czekamy na kolejne pytania.
To drugie pytanie moje jest, kto zagra w ataku?
No mamy, mamy opcje różne przygotowane. Łukasz Sekulski zaczął trenować z zespołem, ale tak naprawdę to, to dzisiaj podejmiemy decyzję, czy, czy jest w ogóle brany pod uwagę na wyjazd do Gdańska, czy dopiero będziemy chcieli go rzeczywiście w stu procentach mieć na następny mecz z Cracovią, więc są, są inne opcje i no, akurat dzisiaj tego panu nie powiem.
Poprosimy o kolejne pytania.
Ostatni mecz nie, się nie udał. Przeanalizowaliście go pewnie. Jakie wnioski wysnuliście i jakie, jak to zmieniło sposób przygotowywania się do pierwszego meczu rundy rewanżowej?
No, ja myślę, że na pewno jakiś wpływ na, na te nasze poczynania miała ta samobójcza bramka, natomiast my w tym meczu naprawdę nie graliśmy, nie byliśmy sobą i to patrząc na każdego pojedynczego zawodnika, który był na boisku i na całą drużynę. Brakowało dokładności, było wiele strat, wiele niewymuszonych błędów. Ta gra, ta gra zupełnie nam się nie kleiła, nie mogliśmy złapać rytmu i, i to trwało tak, myślę, że przez cały mecz. To, to, to było mm, najbardziej rzucające się w oczy i myślę, że mm, taki drugi mecz nie powinien nam się zdarzyć.
To takie będzie spotkanie dwóch zespołów, które będą chciały się przełamać, nie? Państwo przegraliście dwa mecze, Lechia chyba w pięciu spotkaniach wygrała tylko dwa, nie? To należy spodziewać się chyba bardzo trudnego meczu dla, dla, dla was, nie?
No na pewno Lechia nie jest y, też y, w najlepszym momencie i na pewno te oczekiwania tam y, są też dużo, dużo większe. Przypomnijmy, że oni zdobyli Puchar Polski i do końca walczyli o mistrzostwo w tamtym, w tamtym sezonie. Początek mieli, mieli dobry, natomiast teraz te ostatnie kolejki nie są najlepsze i na pewno tam jest też duża, duża presja. Nie wiem, może, może należy się spodziewać gdzieś tam jakiejś nerwowości, przynajmniej na początku tego meczu, ale myślę, że my musimy się skupić na tym, żeby właśnie od pierwszych minut starać się uporządkować tą grę i, i grać to, co w wielu meczach graliśmy, co potrafimy.
Panie trenerze, a propos właśnie tych pierwszych minut, mam wrażenie, że to jest bardzo istotna rzecz, bo te pierwsze piętnaście minut, pół godziny tak naprawdę ma ogromny wpływ na to. Jeżeli zdobywacie bramkę, to wtedy łatwiej jest wam przejąć kontrolę. Jeżeli tracicie, to wtedy jest już duży problem i czy jakby nad tą częścią meczu, nazwijmy to pierwszą tercją, pierwsze trzydzieści minut, koncentrowaliście się, analizowaliście to, czy, czy to tak nie ma większego znaczenia?
Nie no, ja myślę, że to akurat ten, ten mecz ze Śląskiem tak przebiegał. Od początku nie mogliśmy złapać rytmu i, i straciliśmy samobójczą bramkę, więc tu jakby się dwie sprawy nałożyły i to, to wiemy o tym, że jest trudno, kiedy stracimy bramkę, że łatwiej nam gdzieś tam jest funkcjonować w momencie, kiedy to my pierwsi zdobywamy bramkę i na pewno wtedy wszyscy lepiej się czujemy, ale powiem tak, no my musimy być gotowi też na to, że, że takie rzeczy się dzieją normalnie i że zespoły tracą bramkę jako pierwsi, ale mm, to nie znaczy, że to już jest koniec meczu i my musimy w końcu też e, złapać taki mecz, w którym odwrócimy losy, losy spotkania.
Ja mam pytanie do pana Króla.
No.
Wczoraj, wczoraj ukazał się wywiad pana Michała Kołuby w Przeglądzie Sportowym, w którym tam można wiele, wiele się dowiedzieć, przeczytać. No, o wielu rzeczach można było się domyśleć, wiedzieć, nie? Ale zaskoczyła mnie tam taka sytuacja, że pan Kołuba zdradził, że nie jest już piłkarzem Ł K S-u, że klub rozwiązał z nim kontrakt. Chciałem się spytać, przecież to, to jest piłkarz, który tutaj mógł być ikoną, legendą tego klubu, nie? Bo grał od trzeciej do Ekstraklasy. Popełnił głupstwo, za co zapłacił. Czy klub wyciągnie do niego rękę i mu przyjdzie z pomocą? Nie wiem, w jakiej formie. Zatrudni go na jakimś stanowisku, da mu pracę, pomoże mu znaleźć, odnaleźć się w życiu. Takie moje pytanie do klubu.
Chyba było wcześniej powiedziane, ja mogę powtórzyć tylko, że na pewno nie zostawimy Michała samego sobie, ale za wcześnie, aby w tej chwili rozmawiać o konkretach.
A pan jako kapitan?
Czy ja pomogę Michałowi? Dam mu pracę?
No nie w tym temacie. Będzie pan optował do klubu, żeby przyszedł.
Czy są jeszcze jakieś pytania do trenera?
Pytanie do trenera. No, być może wróci Guima, tak? Czy to będzie miało duże znaczenie? Guma. Guma, jak my mówimy. Czy wróci, tak? Czy to, czy jeżeli wróci, czy to ma duże znaczenie dla zespołu? Bo wydawało się, że ze Śląskiem, że ma, że go nie ma.
No myślę, że akurat był w takim momencie, w takiej dyspozycji, że na pewno by się nam przydał. Tutaj mamy go do dyspozycji na szczęście. Jeśli chodzi o sprawy kartkowe, nikt nam nie wypada, więc ten, ten, ta możliwość obsady środka jest trochę, trochę większa.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? To ja, Mark, zacznę od sytuacji sprzed tygodnia. Czy w Gdańsku planujesz znowu bramkarza Lechii zaskoczyć, tak jak zaskoczyłeś bramkarza drugiej drużyny Pelikana?
Nie wiem, to, to już było tydzień temu, teraz będzie Lechia. Najpierw muszę dostać szansę, żeby wyjść na boisko, żeby zagrać, a jak wyjdę, to chcę się skupić, żeby, żeby oni nam nic nie strzelili, a nie, że, żebym ja coś strzelał. Ja jestem obrońcą, ja, ja muszę obronić.
Okej, czekamy na pytania.
Ja zadałem to pytanie. Czy kapitan będzie optował, żeby przyjść Kołbie z pomocą? Klub powinien przyjść z pomocą. Głupotę zrobił, zapłacił dużą cenę moim zdaniem, bo złamał sobie karierę. Czy pan jako kapitan wstawi się do działaczy, żeby pomóc temu człowiekowi, nie? W życiu, nie?
No ja tutaj nie będę odpowiadał za klub, bo ja tutaj nie jestem w zarządzie, ani nie prowadzę tego klubu, ja jestem zawodnikiem. Ja jedynie co mogę powiedzieć to to, że jestem przyjacielem Michała i mamy kontakt ze sobą i tak jak już mu powiedziałem, jeżeli będzie czegoś potrzebował, to na pewno służę mu pomocą.
Cała runda za wami, już wiemy mniej więcej, czego się spodziewać po rywalach, a czego się możemy spodziewać po zespole Ł K S-u, bo dotąd każdy mecz to była taka niewiadoma, że to pierwsze wrażenie było dobre, później było gorzej, później wychodziliście z tego kryzysu. Jak to teraz widzisz, bo, no bo to jest taki ważny okres, gdzie zagramy dużo tych meczów takich bez no, tych rewanżowych, gdzie już na wiosnę nie będzie okazji do poprawki z tymi zespołami.
Na pewno powiem tak, że yy, myślę, że cieszymy się, że już możemy grać tą rundę rewanżową, bo ta runda nie przebiegła gdzieś tam do końca po naszej myśli i po prostu musimy odrabiać te punkty, gdzie w tej pierwszej rundzie głupio pogubiliśmy. Już teraz mamy okazję, bo, bo myślę, że w pierwszym meczu mogliśmy pokusić się o zwycięstwo z Lechią. Przypisaliśmy sobie tylko jeden punkt, teraz karta jest nowa, czysta, więc jedziemy do Gdańska walczyć o trzy punkty, więc już w Gdańsku możemy nadrobić te dwa punkty.
Myślisz, że to spotkanie może mieć podobny przebieg jak to ten mecz z pierwszej kolejki?
Nie, myślę, że tutaj każdy, każdy mecz jest inny. Ciężko powiedzieć, w tamtym meczu Lechia szybko ujrzała czerwoną kartkę i wtedy po tym meczu, pamiętam, było dużo dyskusji, czy to lepiej, czy to gorzej dla nas, że ustawili się niżej, my biliśmy głową w mur. Zobaczymy. Na pewno jedziemy do Gdańska mocno zmobilizowani i chcemy tam wywieźć trzy punkty.
Siedzi w tobie coś takiego jak są opinie właśnie, czy a propos obrony, że sobie nie radzi, że gdzieś tam te błędy, czy jednak rozkładacie to na cały zespół, bo trener mówi, cały zespół atakuje, cały zespół się broni, no ale widzimy, że ten, ten środek obrony no, na, najczęściej jest obwiniany, bo no tak po prostu to, to wygląda na, na waszej pozycji.
Tak się przyjęło. No niestety, tak u nas w Polsce jest, że raz się nie nadajemy, a raz jesteśmy super, tak? Więc yy, ja w ogóle się nie przejmuję takimi pytaniami, opiniami. Yy, jedynie to, to zgodzę się tutaj z trenerem i z opinią, że cały zespół atakuje i cały zespół broni, bo napastnik nie weźmie piłki od pola karnego, nie pojedzie i nie strzeli bramki. Tylko gdzieś tam musimy albo to dobrze skonstruować, żeby dostał tą piłkę i, i strzelił, więc To wszystko zależy od, od całego zespołu. Tak samo jak napastnik zaczyna pierwszą obronę, żeby przeciwnik łatwo nie przeszedł, a my jesteśmy bliżej bramki po prostu i jesteśmy w tych najważniejszych momentach kluczem. A to, że się przyjęło, że środkowi obrońcy są głównie obwiniani, no to, to pewnie zawsze tak jest i będzie.
Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma pytań, dziękuję ślicznie.